Zadanie piętnaste, czerwiec dwa tysiące dwudziestego. Punkty A i B są wierzchołkami trójkąta prostokątnego A B C. W tym trójkącie kąt przy wierzchołku C jest prosty. Środkiem okręgu opisanego na tym trójkącie jest punkt o współrzędnych. No to narysujmy sobie ten trójkąt prostokątny. I teraz to jest nasze C. No i powiedzmy, że A i B będzie tutaj. No to A ma współrzędne osiemdziesiąt minus jeden, a B minus sześć i minus dziewiętnaście. I teraz, jeżeli mamy trójkąt prostokątny, to promień okręgu, czy inaczej środek okręgu opisanego, leży sobie gdzieś tam w środku przeciwprostokątnej. Czyli tu jest R, tu jest R, no i tu też jest R, tak? Można sobie narysować ładnie okrąg. Ale okej, to co w takim razie możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że S jest środkiem odcinka A B, czyli x punktu S to będzie X A plus X B podzielone przez dwa, czyli w naszym przypadku minus sześćdziesiąt dodać osiemdziesiąt podzielone przez dwa, czyli siedemdziesiąt cztery drugie, czyli trzydzieści siedem, a Y S to będzie Y A dodać Y B podzielone przez dwa, czyli minus dziewiętnaście minus jeden przez dwa, czyli minus dwadzieścia drugich, czyli minus dziesięć. trzydzieści siedem i minus dziesięć to jest odpowiedź D.